Selene była boginią księżyca, siostrą Heliosa, boga słońca oraz jutrzenki, Eos. Należała do rodu Tytanów, który istniał, nim władzę przejęli bogowie Olimpu. Każdej nocy przemierzała niebo na srebrnym rydwanie. Kochała Endymiona, pięknego pasterza. Pragnęła, by nigdy nie utracił młodości ani piękna. Poprosiła więc Zeusa, by pogrążył go we śnie. Od tej pory Endymion spał, wiecznie młody. Selene co noc schodziła z nieba, by odwiedzać go na wzgórzu Latmos. Urodziła mu pięćdziesięciu synów. Była też matką Pandi, bogini pełni księżyca, zrodzonej z jej związku z Zeusem. Bóg lasów, niejaki Pan, próbował ją uwieść. Selene odrzuciła jego zaloty, wierna swojej samotnej drodze. Jej blask prowadził zakochanych, koił serca marzycieli, świeciła dla wszystkich, a jednak zawsze była sama. Lecz tam, gdzie światło ustępowało magii, rządziła inna tytanida, Hekate. Ale dlaczego Zeus nie odważył się odebrać jej mocy? O tym w kolejnym filmie. Nie przegap.